Bo to było tak, że moje odcinki z początku, mój pierwszy był dogshit, a dwa kolejne były zajebiste.
<laughs>
Bo się dopiero rozkręciliśmy.
W sumie tak, w sumie się to jest zgodzę z tobą, wiesz, tak właśnie było.
Dzięki, fajnie, fajnie.
To weź tam, ustaw sobie wszystko, ja idę siusiu.
A dobra. Hej, z tej strony Eleven, to jest ponownie Ultimate Chicken Horse. <laughs>
<laughs> A nagrywasz już?
Tak.
Dobra, ty, a on ma słuchawki cały czas na uszach?
<laughs> On chyba ma złe.
Myślisz? Przyjechał do rodziców, a on ciągle w słuchawkach.
O.
Co nie, on tych słuchawek nie ściąga w razie, gdyby koledzy go przezywali.
<laughs> No nie, on znowu zaczyna. Wybieramy poziom, póki go nie ma. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj.
Dobra, dobra, powiedz coś obraźliwego.
Wybieramy poziom, a nie obraźliwego. Co ty, k***a, nie umiesz słuchać?
Aha, dobra, dobra. <laughs> Sorry. Dobra, więc tak, weź wulkan, wulkan, on nie lubi wulkanu. Lecimy, lecimy tak.
Dawaj wulkan.
Wulkan.
Biegnij, zanim przyjdzie, szybko, on jeszcze leje.
Mówiłem, mówiłem mu, że losowo, tak.
Dawaj, dawaj, on tak szybko nie przestanie, nie da się przerwać siusiania.
No to przypał teraz. Dobra, Zejbo będzie przypał.
Mówiłem ci, że mój odcinek zawsze będzie do dupy. U niego by zadziałało.
<laughs> Boing, boing. Ej, myślisz, że powinien być królikiem inwalidą?
Bo on naprawdę, on, na, on naprawdę mówi boink.
U mnie jest tylko dźwięk roztrzaskowującego się wózka.
Jak coś, to ja nagrywam, proszę mi nie przeszkadzać. Dawno tego nie robiłem, więc będę głośno pewnie. Dobra.
<laughs> Zamyka drzwi.
A jego mama za drzwiami naprawdę musiał za tym tęsknić. <laughs>
Dobrze, jak tam wasz wulkan?
A,
<laughs>
a czyli, czyli wszystko słyszał.
Powiedzcie. A, no, tak myślałem, to jest
Eee, no.
Przepraszam.
typowość.
No tak, no to co, wybieramy ten
<laughs> Ale powiedz, ale
Ej, powiedz,
wulkan czy nie, bo nie wiem.
powiedz, fajnie się le, fajnie się leje, jak słyszysz takie seksowne dwa głosy w słuchawkach <laughs> cały czas.
Tak, no po prostu leciało do góry, no co ja poradzę, no.
że trzymasz penisa w dłoni i w uszach słyszysz
Ej, tutaj jest losowy, patrzcie.
Mhm.
kolegów. Jakie to jest uczucie? Nigdy nie trzymałem kolegów w uszach i ćwiczę.
Ale ja siusiałem na siedząco.
O nie, matryca!
<laughs>
No nie! Czemu ja zawsze mam najgorsze odcinki?
O!
No nie!
Ja to pamiętam.
Ja też to pamiętam i tego nie lubię.
Ale nie, to jest bardzo fajny poziom, trzeba przyznać. No to jest taki bardzo losowy.
Jest...
I to mi, to mi się bardzo podoba w tym.
Dobra, to przy... Tak?
Jest bardzo kreatywny, ale wiecie co?
Tak.
Jest także do dupy. Łeza.
Nie, no i U S A postawił tak, że nie wygra nikt.
No i Łeza jest w ogóle intelektualista.
Eee... <laughs>
Patrz, do tego trzeba technikę.
Tak? No pokaż tą technikę swoją, no.
No pokaż, pokaż, no.
O, wow, jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Dobra, te, dobra, te, dobra, dobra.
Nie mam joysticka!
Ale też gram na klawiaturze, o co ci chodzi?
Ja też gram.
O, ale wy macie kanciaste palce.
Jesteśmy równi. Jakie?
Co mam?
<laughs> Kanciaste palce?
Łeza, życie, życie to nie Minecraft.
Kanciaste palce. <laughs>
Za dużo kwadratowej, Łeza.
Ojej.
Hmm. O, tak można, ale...
Kurde, ja nie wiem. Ja nigdzie nie mogę. No gdzie? Nie mogę tego nigdzie dać. Aha.
No bo to musi stać na czymś. Tam na to
A
Aha.
nie może na tym stać.
Europa Ameryki.
Aha.
Nie!
No, zabawnie.
Nie! Błyskowa moc!
Ojej, a gdzie tutaj teraz można?
Nie!
Ojej, dobra, nieważne.
Nie!
O, schodki tam są.
I'm...
No, postawiłem je, ale tam dalej chyba nie przejdzie.
A co teraz? No chyba na pewno nie.
Uj!
Au, kurde. Aj, może i by się dało jakoś tam doskoczyć. Byłoby bardzo trudno, ale...
Może by się dało na hama, ale... Dajesz, Łeza, poka pokaż nam, Łeza, co masz.
Ale trzeba by spróbować. Może, może U S się uda. Tak.
Dajesz.
Dobra, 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 dobra.
Zrób to. Tak kiedyś.
Dobra, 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 tyk.
Wow, no to było dosłownie tak jak kiedyś.
Ja mam presję! Ja mam presję, chłopaki!
Ty zawsze masz presję.
<laughs> Coś w tym jest.
Po co wziąłem bombę? Nie chciałem...
Ja was nie ocenię.
Mm, o, zróbmy to.
Nie chciałem wziąć bomby.
Mm.
To rozwal trochę tych. Rozwal ich trochę.
Tupu, tupu, tupu.
O tu, tu, nie tu, w lewo, w lewo, palcem ci pokazuję. O, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. W dół, w prawo, w prawo, w
<laughs> No nie widzicie, ci pokazuję.
Tu?
prawo.
Ale to tak nie działa.
Tu?
To jest lewo, w prawo.
Tu?
Ale to tak nie działa, wiecie o tym.
<laughs> No tak.
<laughs>
Domyślałem się.
Znowu powiedział boink.
Patrz, poszliśmy na łatwiznę.
Jakie na łatwiznę.
No czy ja wiem?
Pierwszy!
Drugi!
Bing bong!
Trzeci!
I nic nam to nie dało, bo i tak
Nikt nie wygrał!
Wygrał, jej!
jak wszyscy przyszliśmy to, no, no fajnie, zajebiście, jak ja uwielbiam takie odcinki, Jesus.
No bo jak, no jak ja przeszedłem, to wiadomo, że kurwa wszyscy przejdą.
No, no w zasadzie to tak.
No to w sumie tak.
W zasadzie to tak.
Aaaa! Woohoo!
Co tam, Łeza, przykleiłeś się już?
Ojoj. Ojoj, będzie trudno.
O Jezusie!
Sticky... Mmm, sticky situation.
O nie, o nie, nie da się. A! Jest, dobra, poszło.
Hej!
No i co teraz?
Ale to teraz to dużo nie zrobimy.
Cwaniaki, bomboniaki.
O kurde. Aha, dobra, to tak jest tam.
To cwaniaki, bomboniaki, nic nie zrobicie.
Aha, mm, no dobrze, okej, rozumiem.
No, mm.
Do, aha, takie, dobra. <laughs>
Dobra, to, te, to teraz trzeba myśleć przyszłościowo. To jest moje myślenie przyszłościowo. Jest bardzo mądre. Przyszłościowe.
Ej, ale Nesko, odpowiedzieć ci ciekawostkę?
Powiedz.
Wiesz, że teraz masz większy kanał od mojego?
A no wiem, wiem, bo ty widziałem, że tam zrobiłeś coś, coś nowego ze swoim życiem. Tak, widziałem.
<laughs>
Coś nowego ze swoim życiem. Dokładnie, to, to jest...
Dobre, dobry sposób na ujęcie tego.
Ale, ale powiem ci szczerze, że i tak ci zazdroszczę, bo jednak jak nagrywasz albo streamujesz, albo coś, to i tak masz więcej wyświetleń niż miałeś wcześniej i, i w ogóle, więc, więc to jest, to jest na, na, to jest na, ale to jest na wielki plus.
O, to generalnie obsrałeś mój stary kanał.
Właśnie, no bo, no ale on i tak był martwy przez to, że ty tak długo nie nagrywałeś.
<laughs>
Więc to jest bardzo na plus to, że zrobiłeś nowy kanał i, i, i to jest naprawdę coś, coś niesamowitego i, i gratulacje z mojej strony.
No i o to chodzi.
Naprawdę, bo, bo to, bo to naprawdę, no to żyć się chce, to też trzeba to przyznać, no.
O, o.
Że tak od nowa zaczyna. Co prawda masz,
Nie!
masz plecy, że tak możemy powiedzieć, bo masz znajomości i nagrywasz z kim chcesz, więc, więc co ci to tam?
Dzięki.
No.
Znaczy, dzięki?
Nie wiem, jeszcze cię nie zasubskrybowałem, ale może, może to zrobię w przyszłości.
<laughs> Dobra.
<laughs> Nie no, ale ogólnie to bardzo fajnie.
Łeza, Łeza, masz plecy?
Nie, zawsze mi od przodu widać to.
<laughs> Zrobił to skubany!
I fucking did it, boys. I fucking did it.
Bo my się w ogóle nie staraliśmy, trzeba przyznać, no.
Ej, ja się starałem.
No.
Shut up.
Kurde.
<laughs> Hmm.
You're a fucking joke, guys, you know that, right?
E...
Ale w sumie to nie wiem, o co chodzi. <laughs> Ale czemu tam? Czemu tam?
Bo tam wszyscy pójdziecie, intelektualiści. Przejdź to teraz, przejdź to teraz.
Ja poczekam, aż on zginie.
No nie da się.
<laughs> Jak, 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 jak się zatrzymał w miejscu i taki zrozpaczony.
Jest.
Fuck.
No w sumie się nie da.
Fuck, chłopaki, chyba, chyba zjebałem. Chłopaki, fuck. Fuck, guys.
Ja tam jeszcze mogę się wrócić. W sumie. Eee, a jak tam teraz skoczyć? O, tak, dobra, nieważne. O, nie, nie, nie!
O, o, jest problem.
Nie da się przejść?
Chyba się nie da przejść. A, au.
<laughs>
No, no, chyba się nie da.
Okej.
My damy radę i będziesz lamo, kurde.
Łeza, Łeza, próbuj się zmieścić, bo to jest twoja jedyna szansa. <laughs> To brzmi super. To brzmi zajebiście. <laughs> O nie. <laughs> O nie.
Okay.
O nie.
O, nie, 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 nie! O! Nie, ale to, co chciałem powiedzieć przez to, że wiesz, że tam dobrze ci idzie, to dobrze ci idzie, Łeza, i tak trzymaj. Oby tak dalej.
Co ci chciałem powiedzieć z tym, że ci dobrze idzie? To dobrze ci idzie.
<laughs> Oby tak dalej, no.
Łeza press B.
A to w ile ty nabiłeś dwadzieścia tysięcy subów? W, w, w miesiąc?
Ile? No, w pierwszym miesiącu miałem dwadzieścia jeden i teraz w drugim miesiącu nabiłem cztery.
No.
<laughs>
cztery tysiące?
No.
No to nie tak źle przecież. Ja tyle wbijałem cztery lata.
No nie, nie jest źle.
<laughs>
Dobra, nie, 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 nie mów o takich rzeczach depresujących na odcinku Elevena, bo mu jeszcze bardziej ten odcinek.
Chłopaki, ja nie, ja tak myślałem sobie dzisiaj, że chcę z wami nagrywać, a teraz sobie myślę, że jednak nie chcę.
A czemu? Co się stało się? Czemu tam postawiłeś ten wiatrak? To jest takie zło.
Łeza!
Ale problemik. <laughs> Haha.
Łeza!
Ramce.
Nie!
<laughs> O nie! Uno, no! Uno, uno!
O Jezu, to się ślizga.
No, to, to się ślizga, bo jest z lodu.
No, tak troszkę tak. Ciekawe dlaczego.
Nie, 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 nie!
Spadł. Oj.
Jakie zło. No właśnie tam ty. Nieźle. No super, ale bardzo ładnie. Nie poddawaj się.
Shut up! Przestań, stresuję się.
Shut, shut up. O, i, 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 trochę dalej. No, bardzo ładnie. Daj, skakuj na tą ramę. O, na ramę, na ramę. Na ramę trzeba.
Zamknij ryj!
Zamknij się, na ramę skacz.
Nie!
Jest! Dobrze, jest!
Yeah!
A nie, w sumie czemu ja się cieszę? Łeza wygra.
Mówiłem, że pierwsze odcinki są zawsze chujowe!
Zajebiście.
Chłopaki, następnym razem nagrywam trzeci.
Zajebiście.
Chuj wam w dupę.
<laughs> Jest dobrze.
Lubi, lubicie, lubicie w dupę? Nie? To polubicie.
Wybierz, wybierz przedmiot, ty.
Wybierz se. Masz.
Patrz, wiatraczki się całują, patrz.
Hmm.
On jest, Nesko, weź go, on jest kurwa hopeless. To jest po prostu hopeless człowiek.
<laughs> O.
Co?
It
A,
Ale po co ci to?
is a
może jest...
Po co ci to?
wonderful day. Nie, no co ty? No co ty? Nie psuj miłości wiatraków.
No tam się nie będzie dało przejść.
A, no właśnie.
No będzie przecież, będzie. Kurde.
<laughs> Sorry.
No, no, no.
Dobra. I teraz się sprzeciwiliście stanowisk bycia umysłem.
No da.
Ała.
<laughs> No niezłe, niezłe Weza. To było dobre. Nice show. Ojej.
Czemu ja mam takiego pecha ostatnio? Ja nie wiem. Wygrywałem kiedyś, a teraz co? Przepraszam, halo. Co to ma być?
Ej, tego się, tego się nie da przejść.
No nie da się przejść, Weza zablokował totalnie.
No da się. No, ale mówiłem ci, żebyś inny zniszczył, to co? To e, wtedy...
A bo nie, nie słuchałem. <laughs> O!
Patrz.
O, ten co zrobił.
Można oddalić ekran? Nie do końca.
Nie.
Nie.
Gdyby Łezy nie było, to tak. Bez obrazy oczywiście.
Ojoj!
Dobra, okej. dwieście I Q, lecimy. Nie! Zniszczyli mi sam papierowy samolot! Zabiję ich!
Ale, ale jakie to było opóźnienie w ogóle.
<laughs> Ja pierdzie.
O kurde.
dwieście I Q, dawaj, lecimy, lecimy!
Oj.
O ja.
O kurde, co on tutaj zrobił w ogóle?
Nie, on to zrobi. On to zrobi. On jest, on jest głupi. He's fucking stupid, bro. Patrz, co on robi. Where's...
<laughs> Ej, no masz szansę, zniszcz jeden. No zniszcz jeden, przecież masz dynamit. To będzie teraz na ciebie, masz dynamit, stary.
Ten co zrobił w ogóle?
Co za wariat. Absolute madman. O nie.
Chłopaki, jak tak ma wyglądać ta gra, to ja to pierdolę, no.
A.
No wylane, tego się...
Ej, miałeś dynamitek.
Tego się nie da przejść. Jak wy będziecie robić pod górkę, to ja dziękuję.
No tego się nie
Co pod górkę?
Dobra, to już ostatni raz, kiedy robię pod górkę.
<laughs> To jest ostatni raz, kiedy robię pod górkę.
No mamy pionową ścianę, to bardziej pod górkę się nie da, Weza, no.
Easy, mam to pod kontrolą. Nie znacie jednego szczegółu.
Takiego. Tak, tak, takiego, że nie masz pada? Nie masz ga... gałeczek?
A! A!
<laughs> Przynajmniej się starał, było widać.
<laughs> Okej. Jest dobrze. E,
Czemu moje odcinki
Eleven, Eleven
kulturalnie trzeba grać.
są takie chujowe?
sojusz. <laughs> Łeza, co ty robisz? Łeza, co ty robisz? <laughs> To w niczym nie pomoże.
Nic, nic.
A ty nawet chyba nie wiesz, co to robi.
Nie, nie mam pojęcia.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Czekał
Nie, nie.
Dobra, dobra.
jebany, czekał.
Na ciebie zawsze będę czekał, bo po tobie się można spodziewać wszystkiego, typie.
O, a ty od razu tak negatywnie do mnie.
No, a do kogo?
O nie! O nie, pięćset I Q.
I co mnie zabił?
Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze jestem. Dobra, mam to, jest, jest.
<laughs> A miał być bonus za bycie
O.
To by było, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka z Chicken Horse'ów.
pierwszym.
Zobaczcie kolejne odcinki chłopaków. Dzięki za obejrzenie.
<laughs>
Puściło. No kurde.
O nie, to było najlepsze. To było <laughs> najlepsze, jak on się starał i jak mu nie wyszło. O kurwa.
To bardzo smutne.
O.